W najbliższy poniedziałek, pierwszego września dwa tysiące dwudziestego piątego roku o godzinie siedemnastej w lubelskim Ratuszu, w sali numer dwa, Komisja Rozwoju Miasta, Urbanistyki i Ochrony Środowiska w ostatnim punkcie posiedzenia rozpatrzy wniosek o uchwalenie Z P I dla Górek Czechowskich. Jeżeli ktoś sądził, że historia sprzed dziewięciu lat, gdy zmiana studium była uchwalana nad ranem, już nigdy się nie powtórzy, był w ogromnym błędzie. Dlatego bądźmy tam punktualnie, przygotujmy na piśmie to, co chcemy powiedzieć, doprowadźmy do zmiany porządku posiedzenia i złóżmy później nasze stanowisko do protokołu komisji oraz sesji Rady Miasta. To będzie najlepsze świadectwo aktywności obywatelskiej i wskazówka dla przyszłych pokoleń. Kto ponosi odpowiedzialność za utratę fenomenu natury wpisanego do Skarbów Kultury Współczesnej Lublina. Szczegóły w opisie.